Siódmej już edycji Narodowego Czytania. Dziękuję Państwu, że przybyliście na to nasze szczekocińskie czytanie, które corocznie organizujemy. Proszę Państwa, w tym roku jest osiem lektur i myślę, że są one na tyle piękne i wpisane w historię literatury polskiej, że mają w sobie ogromną moc. Patronat nad szczekocińskim czytaniem nowel polskich objął burmistrz miasta i gminy Szczekociny, pan Jacek Lipa, którego serdecznie witam. Bo zacznę od mieszkańców, od turystów, od gości, którzy przybyli na to dzisiejsze spotkanie. Witam też przewodniczącego Rady Miasta i Gminy Szczekociny, pana Jacka Mazanka. Tak? Widzę. Witam dyrektora Zespołu Szkół imienia Romana Czerneckiego w Szczekocinach, pana Zbigniewa Bryłę. Witam dyrektorów, grono pedagogiczne, nauczycieli szkół z terenu gminy Szczekociny. Zatem witam nauczycieli z Zespołu Szkół imienia Jana Pawła drugiego w Rokitnie. Witam Was bardzo serdecznie. Witam też uczniów Zespołu Szkół imienia Kochowskiego w Goleniowach, bo też jesteście tutaj z nami, prawda?
Witam serdecznie. Bardzo serdecznie witam prezesów, członków różnych organizacji, stowarzyszeń, które działają na terenie naszej gminy. Witam, nie wiem, czy jest pan Czesław Orliński, a jak go nie ma, to mieszka blisko, to pewnie usłyszy, <laughs> więc go bardzo serdecznie witam. Witam pana Andrzeja Orlińskiego ze Stowarzyszenia Miłośników Historii Szczekocin i Okolic.